Czujnik zalania RCZ-21 jest jednym z sensorów działającym w systemie exta life. Przeznaczony jest do detekcji cieczy w pomieszczeniach domowych i biurach. Czujnik RCZ-21 może współpracować bezpośrednio z wybranymi odbiornikami exta life oraz kontrolerem EFC-01. RCZ-21 fabrycznie zasilany jest napięciem 3 V z pojedynczej baterii CR2032. Urządzenie może być alternatywnie zasilane z wewnętrznego źródła napięcia 6 do 24 V napięcia zmiennego oraz stałego poprzez podstawkę zasilającą PCZ-21. W przypadku zasilania zewnętrznego możliwa jest konfiguracja czujnika oraz wykrywanie zalania z użyciem zewnętrznej sondy. Czujnik RCZ-21 przeznaczony jest do umieszczenia na podłodze lub powierzchni, którą chcemy zabezpieczyć przed zalaniem. Detekcja cieczy następuje poprzez sondy wbudowane w czujnik. Odpowiedni stopień ochrony urządzenia zapewnia uszczelka dołączana do produktu. Dodatkowo istnieje możliwość montażu czujnika na ścianie z użyciem podstawki zasilającej oraz pracy z zewnętrzną sondą zalania. W tym celu należy umocować podstawkę za pomocą dołączonych wkrętów montażowych. Wcześniej podłączamy sondę zalania do podstawki zasilającej do wyjścia sensor. Przed pierwszym uruchomieniem czujnika RCZ-21 należy wyciągnąć zabezpieczenie baterii. W tym celu należy w pierwszej kolejności zdemontować uszczelkę czujnika, a następnie możemy przystąpić do otwarcia obudowy. Najłatwiej jest wykorzystać podstawkę, która jednocześnie pełni rolę klucza. Obudowa zamknięta oznaczona jest symbolem zamkniętej kłódki. Otwarcie następuje przez przyciśnięcie podstawki do obudowy czujnika i przekręcenie jej w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Symbol otwartej kłódki oznacza otwartą obudowę czujnika. Następnie możemy przystąpić do usunięcia zakładki chroniącej baterię przed jej rozładowaniem.
Czujnik RCZ-21 może działać bezpośrednio z wybranymi odbiornikami systemu EXTA LIFE z pominięciem kontrolera EFC-01. Współpraca ta dotyczy tylko takich odbiorników jak ROP21, ROP22, ROM22, ROM24. W przypadku pozostałych odbiorników należy wykorzystać kontroler EFC-01 oraz moduł funkcji logicznych. Aby dodać czujnik do odbiornika EXTA LIFE, należy w pierwszej kolejności nacisnąć na krótko przycisk programowania na odbiorniku, którym chcemy zaprogramować. W momencie, gdy odbiornik wejdzie w procedurę programowania danego kanału, należy nacisnąć w czujniku na krótko przycisk programowania. Po naciśnięciu przycisku diody w urządzeniach zaświecą się, co oznacza, że czujnik został poprawnie wpisany do odbiornika. Następnie sprawdzimy poprawność działania czujnika przez zalanie go wodą. Czujnik powinien uruchomić zaprogramowany wcześniej kanał odbiornika. Czujnik zalania RCZ-21 może zostać sparowany z kontrolerem EFC-01 podczas pracy na baterii. Po dodaniu urządzenia do kontrolera możliwe jest proste parowanie odbiornika z czujnikiem oraz wykorzystanie czujnika w funkcjach logicznych. Nie jest możliwa jednak zmiana konfiguracji w trybie pracy na baterii. W tym celu musimy użyć podstawki zasilającej PCZ-21. Aby dodać czujnik RCZ-21 do kontrolera, należy wejść w aplikacji EXTA LIFE w opcję dodawania nowych sensorów oraz wybrać przycisk plus. Kontroler wejdzie w proces wyszukiwania czujników. Gdy urządzenie pracuje na baterii, to należy na krótko nacisnąć przycisk programowania. Po naciśnięciu przycisku urządzenie zostanie znalezione w aplikacji exta life. Następnie możemy odpowiednio nazwać urządzenie. Po tej czynności dodajemy czujnik do kontrolera z użyciem opcji Paruj. Z poziomu aplikacji EXTA LIFE możliwe jest przypisanie czujnika do wybranego odbiornika. W celu przypisania czujnika do odbiornika należy przejść do zakładki Czujniki. Dla interesującego nas urządzenia wybieramy opcję Przypisz odbiornik i przypisujemy czujnik do wybranego odbiornika. Po takim przypisaniu czujnik działa z odbiornikiem bezpośrednio z pominięciem kontrolera. Do kontrolera jest wysyłana tylko informacja o aktualnym stanie czujnika. Czujnik jest sparowany bezpośrednio z odbiornikiem systemu EXTA LIFE. Podczas gdy wykrywane jest zalanie, urządzenie uruchamia wybrany przez nas kanał odbiornika. Po zakończeniu zalania odbiornik wyłącza dany kanał.
Jeśli chcemy odparować czujnik od danego odbiornika, to w tym celu wybieramy w zakładce Urządzenia dany odbiornik i przechodzimy do ekranu konfiguracji. W zakładce Przypisane nadajniki należy usunąć powiązanie czujnika z danym odbiornikiem.